Zapraszamy do miejsca niezwykłego, skrywającego wiele tajemnic, do miejsca, które zachwyca, a którego dzieje obfitują w fascynujące epizody. Zapraszamy do dawnej stolicy Piastów Górnośląskich, najcenniejszego średniowiecznego zabytku na Śląsku z najstarszym czynnym górnośląskim browarem.
Gród zamkowy w Raciborzu pojawia się po raz pierwszy na kartach źródeł pod datą tysiąc sto ósmego roku. Kronikarz księcia polskiego Bolesława Krzywoustego Gall Anonim wspomina o konflikcie zbrojnym, jaki polski władca prowadził z Czechami. Do Czech należał wówczas gród zamkowy w Raciborzu. Sam władca Polski wyprawił się w stronę Kędzierzyna, obecnego Kędzierzyna Koźla, tam pozostał na polowaniu, natomiast w stronę Raciborza wysłał ekipę zbrojną. W dość dziwny sposób Morawianie stanowiący obsadę grodu zamkowego w Raciborzu pomyśleli, że to właśnie ich wojska wracające tutaj w te rejony. Otwarli bramy grodu i tak też Polacy bez żadnej walki zajęli właśnie zamek w Raciborzu. Stał się później siedzibą kasztelana polskiego, a potem siedzibą książąt górnośląskich z rodu Piastów.
Zamek w Raciborzu to jedyna zachowana trzynastowieczna siedziba władców Śląska. Podobnego zamku nie ma już ani Wrocław, ani Opole.
Od końca dwunastego wieku była to siedziba osób władających całą krainą nad Górną Odrą, a wśród nich wiele znamienitych postaci. Wymieńmy choćby Mieszka pierwszego Laskonogiego, który objął na krótko władzę nad całą Polską. Później jego syn Kazimierz, założyciel Raciborza na lewym brzegu Odry, dziadek króla polskiego Władysława Łokietka, wreszcie Mieszko Otyły, które, za którego czasów księstwo raciborskie sięgnęło aż pod Lelów przy Krakowie, mąż Judyty, córki Konrada Mazowieckiego, wreszcie książę Władysław, zwany Wojowniczym, który prowadził samodzielne wojny z Królestwem Czech, później Przemysł, pierwszy książę samodzielnej linii raciborskiej, jego syn Leszek, ostatni Piast raciborski. Po śmierci bezpotomnej Leszka władzę w Raciborzu obejmują Przemyślidzi, czyli dynastia czeska z bocznej linii królewskiej.
To tu, na Raciborskim Zamku Piastowskim, podziwiać możemy śląską Sainte-Chapelle, reprezentującą w pełni rozwinięty trzynastowieczny gotyk. Kaplicę, której powstanie związane jest z głośnym sporem pomiędzy biskupem wrocławskim Tomaszem drugim a Henrykiem czwartym Probusem, księciem Wrocławia.
Gościny biskupowi udzielili książęta górnośląscy tu właśnie w Raciborzu, wskutek czego książę Henryk czwarty najechał miasto i zamek, przez kilka dobrych dni go oblegał. Kiedy raciborzanie przymierali głodem, biskup Tomasz drugi, jak mówi legenda, zlitowawszy się nad nimi, wyszedł przed zamek w stronę kościoła świętego Mikołaja i tam pojednał się z władcą Wrocławia. Na pamiątkę tego szczęśliwego pojednania biskup Tomasz drugi ufundował dwie kolegiaty, pierwszą we Wrocławiu pod wezwaniem Świętego Krzyża i drugą bliźniaczą właśnie w Raciborzu pod wezwaniem świętego Tomasza Becketa. Warto zauważyć, że to jeden z nielicznych w Polsce obiektów, który ma za patrona angielskiego świętego.
Kaplica skrywa wiele tajemnic. Niegdyś odbywały się w niej nabożeństwa dla księcia i jego najbliższego otoczenia i dworu. W jej podziemiach zaś kryły się groby samodzielnych władców księstwa raciborskiego i relikwie o cudownych właściwościach.
Najprawdopodobniej były to relikwie świętego Tomasza z Canterbury, patrona tej świątyni, który ginął na początku szesnastego wieku, kiedy zamek w Raciborzu należy do Jerzego Hohenzollerna, margrabiego Ansbachu, zwanego też Pobożnym. Jerzy Hohenzollern jako czołowy niemiecki reformator nie uznawał właściwości cudotwórczych tego typu pamiątek i najzwyczajniej w świecie zlikwidował.
Uwagę zwiedzających kaplicę świętego Tomasza mogą przykuć trzynastowieczne elementy kamieniarki na zachowanych, oryginalnych północnej i wschodniej ścianach kaplicy oraz widoczny na sklepieniu herb książąt von Ratibor.
Wielu turystów zwróci też uwagę na przejście wiodące przez wschodnią ścianę na ganek straży i to, co ciekawe, należy wspomnieć, iż przejście to prowadzi w grubości dawnego trzynastowiecznego muru.
Na raciborskim zamku więcej jest miejsc skrywających niewyjaśnione do dziś tajemnice. Jednym z nich są podziemia zamkowej baszty wraz z tajnym przejściem pod Odrą.
Za nami znajduje się zamurowane przejście wiodące w stronę południową, już poza skarpę zamkową. Obok tego przejścia, obecnie już załatanego, był nielegalnie poczyniony wykop, o którym możemy sądzić, zapewne ktoś próbował tędy dostać się, zobaczyć, co jest właśnie za tym zamurowanym wejściem w stronę południową. Wedle legendy zamek łączył w średniowieczu tajny kanał z klasztorem Świętego Ducha, klasztorem Dominikanek, o którym wspomina zarówno Haeckel, jak również w dziewiętnastym wieku polscy badacze, którzy podróżowali do Raciborza. I w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku na, w sygnaturce na dachu kaplicy zamkowej udało się odnaleźć mapę sygnowaną przez Roberta Schneidera. To był budowniczy zamku po Wielkim Pożarze w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku, który właśnie z tego miejsca poprowadził kreskę na mapie do klasztoru Świętego Ducha, obecnie muzeum, i podpisał, że jest to tajemnicze przejście pod Odrą. To jedna z tajemnic tego obiektu, druga to niższy poziom, który jeszcze pod nami się znajduje, nieeksplorowany i dotąd niebadany, o którym wiemy, że istnieje z tego powodu, że w obecnej posadzce ukazał się wyłom, fragment, który pozwala zajrzeć nieco głębiej. No i być może kiedyś uda się ten fragment dokładnie zbadać i powiedzieć, jakie jeszcze lochy i inne tajemnice kryje zamek w Raciborzu.
Nierozerwalne z historią zamku są dzieje tutejszego browaru, mającego najstarsze, bo sięgające trzynastego wieku tradycje piwowarskie na Górnym Śląsku.
Browar w Raciborzu słynął pod koniec dziewiętnastego wieku ze słynnego piwa tak zwanego raciborskiego Pilsnera. Było to dzieło mistrza Kaufmana wzmiankowanego w wykazie mistrzów piwowarskich miasta Raciborza z okazji pięćdziesięciolecia istnienia tego związku. Mistrz Kaufmann znakomicie połączył wodę z źródeł w Oborze, czeski słód, niemiecki chmiel i niewiadomego pochodzenia drożdże. Uzyskał napój, którego walory podziwiali nawet piwosze we Wrocławiu. Był serwowany w piwnicy świdnickiej, to znaczy, że na pewno należał do czegoś wyjątkowego.
Zamek na przestrzeni wieków był wielokrotnie przebudowywany. Pełnej chronologii dziejów zabytku w odniesieniu do jego przekształceń architektonicznych do dziś nie udało się odtworzyć. Jedna z legend dotyczy kamiennej głowy zamurowanej w narożu nieistniejącego już budynku w pierzei południowo-wschodniej. Przez wiele lat snuto na jej temat różne opowieści.
Za mną znajduje się miejsce, gdzie kiedyś była studnia zamkowa. Legenda stara mówi o tym, że właśnie w tej studni ukryto drogocenny skarb. Na studnię miała spoglądać kiedyś kamienna głowa tatarskiego wodza Tifuhana, który poległ pod Raciborzem i na pamiątkę tego zdarzenia zwycięzcy obrońcy zamku umieścili ją właśnie w narożu barokowego budynku w Pierzei Wschodniej. W legendę nie wierzyła jedna osoba. W dziewiętnastym wieku zarządca dóbr zamkowych Gustav Adolf von Wiese uważał, że głowa spogląda na zamkowy browar i to właśnie on, czyli przybytek złocistego napoju, jest największym skarbem siedziby książęcej na Ostrogu.
Dzieje zamku na przestrzeni wieków kilkakrotnie splotły się z ważnymi wydarzeniami zapisanymi na kartach historii.
Chronologicznie rzecz biorąc, wspomnijmy o księciu Kazimierzu i jego żonie Wioli, według jednej z hipotez bułgarskiej księżniczce, córce cara Iwana Asena. Para książęca to dziadkowie polskiego króla Władysława Łokietka. Można więc rzec, że tutaj na zamku w Raciborzu dzieciństwo spędziła matka polskiego monarchy. W tysiąc dwieście czterdziestym szóstym roku po śmierci księcia Mieszka Otyłego zakon krzyżacki fałszuje dokument, na mocy którego, powołując się na testament władcy, chce przejąć zamek w Raciborzu. I wreszcie sierpień tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku na zamku w Raciborzu pojawia się król Jan trzeci Sobieski. Przez Racibórz przechodziła polska armia idąca na odsiecz Europie pod Wiedeń. Król zjadł tutaj obiad, zagrał w partię lombra, po czym żalił się w liście do królowej Marysieńki, iż najsprytniejsza dama dworu ograła go w karty.
Choć Zamek Piastowski w Raciborzu bez wątpienia jest najcenniejszym zabytkiem regionu, nie zawsze otaczano go należytą troską. Po drugiej wojnie światowej, kiedy przeszedł na mienie Skarbu Państwa, obiekt zaczął popadać w ruinę. Dopiero w latach dziewięćdziesiątych odnowiono kaplicę zamkową, a w dwa tysiące dziewiątym roku dzięki funduszom unijnym rozpoczęła się gruntowna odbudowa całego kompleksu zamkowego. Zamek przeszedł na własność powiatu raciborskiego. Dziś wraz z utworzeniem na nim Centrum Dziedzictwa Kulturowego Bramy Morawskiej otwiera się kolejny rozdział historii tego cennego zabytku.
Witam Państwa bardzo serdecznie w odbudowanych pomieszczeniach Zamku Piastowskiego w Raciborzu. Jak Państwo widzicie, odbudowa tego miejsca dobiegła końca. Serdecznie wszystkich zapraszamy do odwiedzenia naszych zamkowych pomieszczeń. Teraz pojawiła się możliwość zwiedzania wszystkich sal, które dzisiaj wyglądają inaczej. W czternastym wieku przeżywał swój największy rozkwit, a później już podlegał właściwie ciągłemu upadkowi. W siedemnastym wieku te zmiany były tutaj tak poważne, że nawet komisja cesarska zastanawiała się nad zburzeniem całkowitym kaplicy gotyckiej, która groziła zawaleniem. Na szczęście ród von Mettichów zdecydował się ją odrestaurować. Powstały w siedemnastym wieku krużganki i loggia oraz barokowy charakter wieży bramnej. Natomiast dzisiaj zamek został przywrócony do tego, że można go oglądać, można tu zobaczyć zupełnie nowoczesne pomieszczenia, ale także poczuć w niektórych miejscach średniowieczny, gotycki klimat. Są piękne ściany w skarbcu oraz przepiękna gotycka ściana kaplicy z trzynastego wieku.
I bystre oko obserwatora dostrzeże tu wiele ciekawych elementów. Przede wszystkim gotycki trzynastowieczny wendyjski układ cegieł, jak również cegły palcówki, które produkowali mistrzowie murarscy średniowieczni i formowali przy użyciu własnych rąk. Na wielu tych cegłach ślady tych średniowiecznych, trzynastowiecznych mistrzów są widoczne i cała ta ściana podczas odbudowy zamku została poddana gruntownej renowacji. W spoinach widzimy szereg zabrudzeń, fragmentów spalenizny. To są pozostałości trzynasto-czternastowieczne, ponieważ kiedyś mistrzowie murarscy wrzucali wszystko do zaprawy, co mieli pod ręką. A żeby uzyskać wspaniałą żółtą barwę, wrzucało się do zaprawy, mówiąc wprost, jajka. To miejsce to jest najstarsze znane w Polsce graffiti, siedemnastowieczne, obiekt no, wspaniały pod względem historycznym. To najprawdopodobniej jest dzieło siedemnastowiecznych żołdaków z okresu wojny trzydziestoletniej, bądź też więźniów, którzy czekali na zamku w Raciborzu na posiedzenie Sądu Księstwa Opolsko-Raciborskiego, który, jak wiadomo, podróżował między Opolem a Raciborzem i stale w Raciborzu nie sądził. Natomiast to miejsce to jest wejście do prezbiterium, tego starego, pierwotnego, górnego poziomu kaplicy i tędy właśnie wchodzili sobie wierni na mszę i nabożeństwo. Natomiast nieco wyżej wchodził książę ze swoją rodziną na emporę i na tych nabożeństwach i mszach siedział wyżej ponad swoimi wiernymi.
Zamek Piastowski po odbudowie przyciąga rzesze turystów nie tylko swoją bogatą historią czy odzyskanym niedawno blaskiem, ale i niepowtarzalnymi ekspozycjami, które sprawiają, iż odrestaurowane sale nabierają nowego wyrazu.
Dużo tych elementów gotyckich udało się zachować, począwszy od tego charakterystycznego sklepienia krzyżowo-żebrowego. Tam są miejsca na, na herby piastowskie. Cała ta stolarka okienna, czyli tutaj te zdobienia w kształcie kwiatów, tak zwane maswerki, to wszystko jest jak najbardziej oryginalne. To jest dosyć ciekawa rzecz. To nie jest narzędzie tortur, tak, ani narzędzie do przesłuchań, tylko to służyło do robienia zdjęć do akt. Można sobie usiąść, można sobie zrobić zdjęcie. Tam jeszcze mamy taki napis Komenda Powiatowa Milicji Obywatelskiej. To są kule do bombardy, a tutaj jest miniatura bombardy. To jest urządzenie, które działało na, zas- na zasadzie katapult, wyrzutni.
Na zamku mamy szereg wystaw, które są wystawami czasowymi. Jest ich na tyle dużo, że zapraszamy Państwa wszystkich bardzo serdecznie do odwiedzania zamku kilkakrotnie w ciągu roku. Są tutaj różne elementy, które można oglądać i podziwiać na co dzień. Jest między innymi husarska zbroja z siedemnastego wieku, którą można przymierzać. Ma ona różne elementy, które cieszą się ogromnym powodzeniem dzieci i wszystkich zwiedzających. Każdy z tych elementów można na siebie założyć, zrobić sobie w niej zdjęcie. Można również przymierzyć szaty stylizowane średniowiecznej mieszczki oraz podziwiać również modele okrętów, a także zabrać sobie na pamiątkę różne materiały, które przygotowujemy specjalnie dla turystów. Można sobie doczytać ciekawe informacje i zapoznać się ze szczegółami już bezpośrednio po wycieczce w domu.
Obok wystaw tymczasowych zamek oferuje też ekspozycje stałe. Nie lada gratką jest zamkowy antykwariat naukowy.
Mamy tu na przykład model dawnego Układu Słonecznego, stary laser medyczny, a także różnego rodzaju przedmioty, które służą takim naukowym eksperymentom. Można tutaj spróbować wywołać prąd niskiej częstotliwości, zobaczyć różnego rodzaju preparaty pod mikroskopem, a także zobaczyć, jak rozchodzi się fala akustyczna w wodzie. Można także obejrzeć przedmioty dawne z dawnych domów powiatu raciborskiego, a także stare elementy ceramiki znalezione tutaj w naszym rejonie. Tu odbywają się lekcje fizyki bądź historii. Codziennie odwiedzają nas turyści.
W zamkowych murach tętni życie kulturalno-naukowe. Odbywają się tu koncerty, konferencje, sympozja, spotkania autorskie. W budynku bramnym z myślą o wszystkich turystach i mieszkańcach spragnionych dodatkowych informacji o zamku, a także innych atrakcjach Raciborza i regionu działa punkt informacji turystycznej.
To miejsce, które gromadzi rzesze turystów i odwiedzających nie tylko z powiatu raciborskiego, ale także z całego województwa śląskiego i kraju. Odwiedza nas coraz więcej osób, a w tym miejscu można zaopatrzyć się w różne materiały promocyjne Publikacje i gadżety, które dotyczą nie tylko Zamku Piastowskiego, ale także całego powiatu raciborskiego. Serdecznie zachęcam wszystkich do odwiedzenia nas w godzinach otwarcia.
Zamek otwarty jest codziennie od poniedziałku do piątku w godzinach od dziewiątej do szesnastej i w weekendy do osiemnastej. Możliwe jest zwiedzanie zabytku z przewodnikiem w ustalonych godzinach oraz dodatkowo po indywidualnym umówieniu terminu zorganizowanie bezpłatnych w weekendy dla większych grup prelekcji poświęconych historii zamku.